Bardzo się cieszę, że stadion Widzewa został turystyczną ikoną Łodzi, bo ja to odbieram jako taki sygnał od kibiców, bo to przecież kibice wybrali, brali udział w tym głosowaniu i tak zdecydowali, że chcą się tym swoim szczęściem podzielić też innymi, pokazać innym, że słuchajcie, mamy tutaj super stadion, zapraszamy was wszystkich. Czyli tych, którzy mieszkają w Łodzi, ale tych, którzy też przyjeżdżają, żeby Łódź odwiedzić, czy to z Polski, czy to z zagranicy. Ten stadion jest najwspanialszy, jak jest wypełniony po brzegi kibicami, więc zapraszamy wszystkich oczywiście na mecze Widzewa. Natomiast oczywiście staramy się, żeby ten stadion był dostępny przez siedem dni w tygodniu. Rzeczywiście wycieczki dosyć tłumnie nas odwiedzają. I to jest bardzo sympatyczne, bo przeróżni ludzie przychodzą, żeby zobaczyć stadion. Natomiast chciałabym, żeby ten stadion był obrandowany, żeby wyglądał cały obiekt tak, że warto przejść się po całym obiekcie, zobaczyć, poznać tutaj historię, wspaniałą historię tego, tego klubu. Dużym wyzwaniem jest też zagospodarowanie otoczenia. Chciałabym, żeby tutaj różne ciekawe rzeczy się działy zaraz obok stadionu, ale też myślę, że ten park, który znajduje się niedaleko, w którym jest ośrodek treningowy Widzewa, też jest takim miejscem, które aż się prosi, żeby w tych ciepłych miesiącach je wykorzystać do spotkań społeczności widzewskiej.
Ten konkurs był organizowany po raz pierwszy i po raz kolejny zobaczyliśmy, że e, kibice Widzewa potrafią e, walczyć, są ambitni, zdeterminowani. Dzięki im, ich głosom e, stadion Widzewa otrzyma turystyczną e, ikonę Łodzi.